E, Dzień dobry, ja tym razem mam pytanie do pana Karola. E,
To nie ten mikrofon.
Aha.
Ten, ten, nie, ten, ten.
E, Przedstawił nam pan eksperymenty, e, jakby proste sposoby do sprawdzenia tego, że nasze myśli nam się pojawiają, wobec mnie całkiem przekonujące.
Aha, bo nie ma drugiego.
W takim razie mam pytanie, e, skąd bierze się aktywność realna? Skąd, gdzie pojawia się decyzja podjęcia jakiegoś działania, o ile można to w ogóle nazwać decyzją, domyślam się, że nie.
Tutaj powołam się na Sama Harrisa, chociaż ja się oczywiście nie zgadzam z wszystkim, co on pisze i mówi o wolnej woli, ale Harris podaje taką analogię do innych działań fizjologicznych ciała, które po prostu zachodzą, tylko których nie jesteśmy świadomi, tak? Czyli są produkowane krwinki, bije serce i tak dalej, natomiast nie jesteśmy świadomi i nie nazywamy ich decyzjami. Może być tak, że to, co nazywamy świadomymi decyzjami, to jest analogiczna aktywność jakiegoś mózgu, naszego mózgu, tylko akurat jesteśmy jej świadomi. Natomiast ją odczytujemy po prostu, a nie jesteśmy jej autorami. Więc może tak być. Ja nie wiem, czy tak jest, ale na razie wszystkie badania neuronaukowe, które ja znam, na, na coś takiego by właśnie wskazywały. I tak jak ze wzrokiem, ja nie wiem, jak to jest, że te impulsy neuronalne przekładają się na moją świadomość i poczucie wolności, ale wszystko na razie na to wskazuje, że podobnie jak w przypadku wzroku, jestem po prostu świadomym y, obserwatorem tego, co się dzieje w moim mózgu. Nie jestem tego pewien, to jest robocza hipoteza i co najważniejsze, nie opieram jakby całej reszty tego, co mówię, na prawdziwości tego. To jest po prostu hipoteza w odpowiedzi na pytanie, które ja sobie nie stawiam, ale jak pan zadał, to odpowiadam.
Do tego bym się odniósł. Eksperyment Benjamina Libeta ma wiele różnych wad, bo trudno było zmierzyć, kiedy nastąpiła świadoma decyzja. Poza tym to były bardzo proste rzeczy, czynności prawie że automatyczne. Mamy nowsze badania z dwa tysiące ósmego roku z Instytutu Maxa Plancka, ale one znowuż są bardzo dziwne, ponieważ tam ci naukowcy twierdzą, że nasza decyzja powstaje w mózgu siedem sekund przed reakcją, co można bardzo łatwo wykluczyć, bo gdyby w tej chwili wpadli tam na przykład jacyś terroryści, to byśmy zareagowali, myślę świadomie, dużo szybciej niż w ciągu siedmiu sekund. I mózg nie mógłby tego wiedzieć wcześniej, ale głównym zastrzeżeniem jest to, że to były bardzo proste decyzje i nie dotyczyły wyborów moralnych. E, Po, jeszcze, jeszcze, a, okej.
E, Poproszę o następne pytanie.
Czy ja mogę jednym zdaniem tylko się odnieść? Akurat wpadnięcie terrorystów to jest znakomity kontrprzykład na to, co się starasz udowodnić, ponieważ gdyby tu wpadli terroryści, robilibyśmy odruchowo różne rzeczy, a nie w sposób wolny i świadomy.
Chodziło mi o te siedem sekund.
Tak, ale chodzi o to, że uruchomiłyby się odruchy w nas, a nie świadome
Dobrze. Następne pytanie.
Okej.
podejmowanie decyzji.
Już, tak, mogę?